Odejdź!
Mierz. No i ładnie zagrzane całe.
No ale kurde, znowu stopki nie są dogrzane.
No z tamtej strony mierz, no cóż tu stoi? Zobacz, jak ładnie. Wszystko jest ładnie zagrzane, co ty chcesz? Cały cech jest zagrzany. Troszeczkę stopka, ale to jeszcze trochę by potrzymał. Górę zagrzej, tutaj górę zagrzej. Górę ile? Od góry, od góry.
600, 630.
Ile jest? 640 od góry.
No, a stopka?
No stopka już mierzyłem wcześniej.
Stopka tam, o właśnie tam.
Teraz to już wystygło.
530 i w najgrubszym miejscu, wiesz, tutaj.
Tutaj.
Tak, tak.
Pod główkę. Z boku.
Widzisz, co ja ci pokazuję? Tu, tak masz przystawić.
Nie, u góry. Najgrubsze miejsce.
Widzisz, co ja ci pokazuję? Tu masz przystawić, gdzie grzejesz szynę kolejową. No tu, widzisz czy nie widzisz?
Ty, o! 500.
O.
Dużo. 600 będzie.
No 600, 600, bo no przecież jakby środka szybciej.